Siemaneczko, z tej strony Lucky i zapraszam was na drugi odcinek z E T S-a dwójki. Jak pamiętacie lub nie pamiętacie, skończyliśmy już pierwsze zlecenie, teraz weźmy drugie, trzeba wybrać od nowa. Cena według dystansu z Poznania do Łodzi, ale my jesteśmy... My jesteśmy w Gdańsku. Czy musimy znaleźć coś z Gdańska? I widzę, to jest z Gdańska do Olsztyna. To ma... To jest, aha, bo tu wybieram części samochodowe, meble. Weźmy te części samochodowe, bo ma tylko dziesięć, a te meble dwadzieścia pięć ton. A to jest auto... Nie, nie zdążyłem zauważyć. No, a więc w ogóle dzisiaj są Mikołajki. Od razu nagrywam, tak postanowiłem nagrać weekend, czemu by nie nagrać odcineczka, no to właśnie nagrywam i no. I wszystko super pięknie. I wszystkiego najlepszego tam w ogóle i no. I postanowiłem zrobić taki challenge, ale najpierw zacznijmy od mojego tira, skupmy się na grze. Bardzo mi się podoba. Tyle powiem. Bardzo mi się podoba. Po prostu jakiś taki wyrazisty, fajny, spoko tir. Tak jakby mi się ten trochę takie... Trochę dziwny, no ale ogólnie to spoko, nie? No już, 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 już się zaczyna, nie? Już. Wyjeżdżamy, już trzeba walnąć. Ale planuję zrobić takie coś. Nie wiem, co ten znak znaczy, ale dobra, trudno. Plan, znaczy nie, nie udowodnię wam, ale postanowiłem, że jedna łapka w górę to dwa brzuszki dziennie, znaczy tyle ile będzie łapek. Jak wstawię ten filmik jeden, zobaczę ile jest łapek, to gdy wstawię ten drugi, to, yy, to z tego pierwszego będę robić yy, te brzuszki. Na razie nie udowodnię, bo yy, w sumie mógłbym yy, nakamerować to i ten, ale na razie nie nakameruję tego, bo nie mam takiego dość profesjonalnego. Znaczy mam tam kamerę i ten, ale nie aż tak dobrą, żeby nagrywać takie filmiki, więc odpuszczę sobie na razie. Tata pewnie jadą, kurde, ze sto dwadzieścia. Tu przyhamujmy trochę. Nie wiem, czy tu skręci, skręci muszę! Walnę. <gasps> Jezu, zagapiłem się po prostu i nie wiedziałem, czy muszę skręcić, czy nie. Czekaj, bo zaraz kogoś walnę. Tam widziałem jakiegoś, jakiegoś gościa.
I tylko żeby idealnie tutaj wjechać, żeby po prostu nie walnąć. Okej. Teraz wyprostujmy kierownicę i gaz. Jezu, ale korek żeśmy zrobili teraz. A, na razie dobrze nam idzie. Bez żadnej spinie ten. Jezu, jakaś ścina była, fuck! O, fuck, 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 walłem. Shit, shit, shit. Chwila, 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 chwila. Jak to się robiło? Pauzowało się jakoś? Dobra, chwila, zjadę na bok. Patrzcie. Normalnie hardkorowo zjadę na bok. Mogę już przejeżdżać? Chyba mogą. Okej, teraz sobie sprawdźmy. Na który to było? Na F siedem? Okej, nie mam w sumie nic. Ja, to fuksem jakoś, bo wydawało mi się, że... O Jezu, i teraz wyjedź. No czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Halo? Okej, a więc już jestem. Yy, I teraz yy, zmieniłem w sumie ustawienia. I teraz weź wyjedź z tego. Nie wiem, czy ja mam, mam włączony na wstekę. Pełen gaz na wstekę, ale coś jakby blokuje, nie wiem właśnie. Nie, niepotrzebnie wjeżdżałem do rowu. Trzeba było jednak nie wjeżdżać. Tak, powoli będę musiał chyba wyjechać! Jo! Nagle takie przyspieszenie, żeby nie walnąć tym. Ups, już walłem. Coś walłem. Dobra, dwójka i tutaj z boku sobie wyjedziemy. Oj, chyba nie wyjedziemy. Jezu, jakie problemy. A w coś ja walłem. Tylko właśnie nie wiem co. Teraz.
Okej. Jedynka. Mega skręt w prawo. W lewo. Fu. Nie znam się na kierunkach. I gaz, pełen gazus! Dobrze, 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 wyjeżdżamy, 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 wyjeżdżamy. Gaz, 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 gaz. Wyjedź, wyjedź, wyjedź. Pięknie jestem. Znaczy, tak trochę wyjechałem. I teraz skorkujemy. Trzeba po... Ale wiary jedzie teraz. szesnasta godzina, to tyle wiary tutaj jeździ. Okej, teraz będziemy musieli skorkować gościa. Przykro nam. No co ty robisz, debilu? Co za idiota. No. Dobra, hamuj gościu, hamuj, hamuj, hamuj. Widzisz, że wyjeżdżam, nie? Okej. Ten z naprzeciwka też zahamuje. No i jesteśmy znowu. Jedziemy dalej. Fuck, no. Dość za szybko chyba hamował i prawie by mu walnął. Co to jest to czerwone takie? Właśnie nie wiem, co to jest. To na tym, co przy prędkościomierzu jest. Taki migacz w prawo sobie skręcimy. Ale wiary dużo. Jezu, ale korek. To znaczy, że nie mamy pierwszeństwa. Więc popatrzmy, prawo, lewo. Jest idealnie, spokojnie, można teraz kręcić. Oki. I praktycznie jesteśmy. Jeszcze tak, ten kawałek drogi jesteśmy yy, na miejscu. O kurde, rondo, trzeba przyhamować. O, widzicie, atrakcja jeszcze ro-, o, wjechałem na chodnik. Shit, shit, shit. Dobra, prawy migacz, nie widzę przez to lusterko. Ty, ktoś jedzie, nic nie jedzie. Jedzie, fuck. Dobra, wpieprzyłem się na to rondo. Niech nie wiem tej. Dobra, tu w prawo. Oki. Ten mikrofon, ten mikrofon mi się czasami nie podoba, bo jak się przez niego mówi, to słychać... A, walnę! Uff, fuks. To po prostu słychać tak, jakby się krzyczało czasem. Jak się krzyczy, to takie... Znaczy, jak się mówi, to słychać takie, takie jakby się krzyczało i to mi się nie podoba trochę. Okej. A więc dostaliśmy hajs. Mamy dziewięć tysięcy, zero ciężarówek. Chyba weźmiemy pożyczkę.
Tylko sprawdzę, ale nie. Dobra. W sumie sprawdzimy jeszcze tylko rynek prasy, jakie tu mają. Idealnie z Olsztyna do Poznania. Hajs by się zgadzał, cztery tysiące byśmy dostali. Ciekawe, czy są jakieś takie dłuższe teraz dystanse. Na początku chyba nie ma, mi się wydaje. Więc yy, spokojnie teraz. Yy, yy, to już w kolejnym odcinku, w kolejnym gameplayu naszym yy, z Euro Trucka. Yy, nie wiem, jak zmontuję ten filmik, czy będzie fragmentami, czy cały. Zależy, ile on będzie trwał. Ale ja wam życzę wszystkiego najlepszego w Mikołajki, dużo prezentów i na razie, cześć.